No witam Pani Emilio. Przepiękna karta, pierwsza anielska, Compassion. Compassion i Archanioł Zadkiel. Compassion, czyli współczucie. Przepiękne energie, przepiękne kolory, nawet Pani aury. Przepiękna tutaj energia. Mamy, mamy współczucie, mamy bardzo dobrą energię, silną ochronę anielską. Przepiękna karta tutaj aniołów. Przepiękne energie. Spójrzmy, co karty mają do powiedzenia. Już patrzymy sobie. Już Pani Emilia. Pierwsza karta mówi o podsumowaniu, bardzo dobrych energiach u Pani i miłości, i pracy, ale tutaj duża uwaga, bo wychodzi mi karta złodzieja. Nie wiem, zamykać dom, zamykać samochód w pewien sposób. To może się wydarzyć w ciągu trzech, czterech miesięcy, tak widzę. Chyba bardziej to chodzi o dom, o, o samochód, o jakieś takie rzeczy, podkradanie się, czy tutaj takie sprawy. Na to trzeba zwrócić uwagę. Karty pokazują realizację, jeżeli chodzi o miłość. Wzrost tutaj w sensie pozytywnym. Bardzo dobre karty, bardzo ciepłe karty, kogoś, kto jest tutaj przy tobie. To, co zostawiłaś w przeszłości, już nie wracaj, nie wraca się do starej rzeki. Karty pokazują, że ktoś próbuje wrócić do ciebie, skontaktować się. Nie ma sensu. Ten rozdział trzeba zamknąć i zostawić za sobą. Nie ma sensu tutaj iść w te energie takie negatywne. Spójrzmy sobie, co mówią karty o miłości na najbliższy czas. Już patrzymy sobie. Zostawiłaś coś za sobą i już nie ma sensu wchodzić w tę energię, właśnie to, co karty wcześniej pokazały. Pokazuje się przy tobie fajny mężczyzna, przyjemny mężczyzna, bardzo ciepły, taka fajna energia takich, takich miłości, fajna energia takiego właśnie tutaj związku. Bardzo ciepłe karty, bardzo, bardzo dobre karty, jeżeli chodzi właśnie o ciebie. Twój świat to właśnie dom, właśnie rodzina, ale też tutaj tak jakby ktoś był i czekał na ciebie, w sensie właśnie miłości. W pracy właśnie karty mocy, karty działania, karty bardzo dobrych energii przede wszystkim. Widzę, że będziesz coś pisała. To może być związane z jakąś pracą, z nauką, czy z jakimś stopniem w ogóle nawet naukowym u ciebie. Karty pokazują duże zmiany na przestrzeni tutaj właściwie trzech, czterech miesięcy. Masz silne wsparcie jakiejś kobiety, może to być szefowa, może to być osoba, z którą współpracujesz, w sensie tutaj bardzo pozytywnym, więc przepiękne te energie, przepięknie ta energia się tutaj właśnie kształtuje, przepiękna energia Przede wszystkim takie, takie dobre rzeczy. Troszeczkę uwaga tutaj na sprawy związane z kręgosłupem u Ciebie, sprawy związane tutaj z, z jakimś, nie wiem, żołądkiem, z, z wrzodami, z tarczycą, na, na takie, na takie rzeczy. Uwaga na palce stopy. Tutaj karty pokazują takie sprawy. Spójrzmy, co mówią karty uzdrawiania. Już patrzymy sobie. No proszę, nie odrzucaj, nie odrzucaj, daj szansę innym ludziom, szczególnie tutaj, jeżeli chodzi o mężczyzn. Nie każdy musi być taki jak jakaś sytuacja, nie wiem, z przeszłości, tak mi się pokazuje. Co runki pokazują? No proszę, teraz jesteś na takiej runie wstrzymaniu, ale za momencik jest karta bezpieczeństwa, rozwoju, pójścia do przodu. No i proszę, jest runia Wunjo. Uwielbiam tą runę, bo jest to karta radości, sławy, działania w sensie pozytywnym. Spójrzmy, co mówią do Ciebie karty zwierząt mocy. Już patrzymy sobie, co pokazują karty zwierząt mocy. No zobacz, jesteś w karcie Twój motyl, przepiękny. Motyl jest przepiękny, bo on zawsze się zmienia. Karty pokazują, transformacja jest cudowna. Transformacja jest bardzo tutaj dobra. Spójrzmy, co mówią karty energii tutaj. No proszę, jesteś silną, niesamowitą kobietą. Silna ochrona, ale też działanie. Spójrz, ile rzeczy się dzieje i tutaj właśnie jesteś takim wojownikiem. Te wszystkie negatywne energie, które gdzieś są, one zdecydowanie, autentycznie się boją Ciebie. Więc tutaj nie ma mowy o po prostu żadnych jakichś problemach. No i kolor, no proszę bardzo. Tym kolorem powinna się wspierać. Jest to kolor uzdrowienia, jest to kolor tutaj spokoju i kolor miłości. Ściskam serdecznie i pozdrawiam. Zapraszam jeszcze do sklepiku. Można dzisiaj wygrać, do, do północy jest konkurs. Kupując coś w sklepiku można wygrać, wziąć udział w konkursie i wygrać orgon. Jedna osoba wygrywa mm, orgon mm, Rafaela, także piramidkę ochronną i cudowną bransoletkę Amazonit. Zapraszam, Pani Emilio, pozdrawiam.